Emilian Kamiński nie żyje. Sylwetkę wybitnego polskiego aktora. Emilian Kamiński odszedł w wieku siedemdziesięciu lat. Znany aktor odszedł w swoim domu w Józefowie. Przedstawiamy sylwetkę tej wybitnej na polskiej scenie artystycznej postaci. Emilian Kamiński na świat przyszedł dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku roku w Warszawie. Szkołę średnią ukończył również w stolicy. Był absolwentem Technikum Ekonomicznego numer osiem. Następnie kształcił się w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Aktor miał trójkę dzieci. Z Justyną Sieńczyłło para doczekała się dwóch synów, Kajetana i Cypriana. Owocem jego poprzedniego związku była natomiast córka Natalia. Filmografia Kamińskiego jest niezwykle bogata. Debiut na dużym ekranie zaliczył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w filmie Akcja pod Arsenałem w reżyserii Jana Łomnickiego. Wystąpił również między innymi w takich filmach jak Kariera Nikosia Dysmy, Pan Kleks w kosmosie, Szaleństwa Panny Ewy czy Szatan z siódmej klasy. Widzowie mogli go podziwiać również w popularnych serialach. Kamiński regularnie występował w M jak Miłość i Klanie, a gościnnie można go było zobaczyć na przykład w Ranczu czy Kryminalnych. Zajmował się również dubbingiem. Podkładał głos w takich produkcjach jak Muminki, Król Lew i Toy Story. W dwa tysiące dziewiątym roku postanowił założyć, oczywiście w Warszawie, Teatr Kamienica, który współprowadził wraz ze swoją małżonką. We wcześniejszych latach związany był również z Teatrem Narodowym, Teatrem Ateneum czy Teatrem Rozmaitości. Jego zasługi w pracy artystycznej i walce o wolność słowa, a także wolne media, zostały docenione. Kamińskiego w dwa tysiące piątym roku odznaczono Złotym Krzyżem Zasługi, a dwa lata później Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Emilian Kamiński nie żyje. Aktor i reżyser zmarł w wieku siedemdziesięciu lat. Tragiczna śmierć magika. Osierocił synka. Przecinek nie umiałam mu pomóc. Co z majątkiem Jerzego Połomskiego? Sąsiadka miała rozsiewać plotki.